Aby dodać urządzenie do aplikacji, należy nacisnąć przycisk Dodaj urządzenie, następnie wybrać dostęp, rodzaj bramy, brama przesuwna. Wybieramy konkretny napęd, w tym przypadku jest to Freevia. Dalej. Dalej. W tym momencie aplikacja pyta nas, czy na centrali elektronicznej napędu znajduje się taka etykieta. Jeżeli nie ma takiej naklejki na naszym napędzie, to musimy użyć pilota Serenity. Wybieramy nie. Klikamy dalej. W tym momencie musimy podejść do centrali, nacisnąć przycisk wzbudzenia na przynajmniej 2 sekundy. Bierzemy pilota Serenity do ręki, zbliżamy go do centrali, naciskamy przycisk tak długo, aż zacznie migać kontrolka przy radio. Klikamy dalej, dalej. Na odwrocie pilota znajdują się numery, które trzeba przepisać, aby dodać napęd do aplikacji. Klikamy dalej. W tym momencie aplikacja wyszukuje urządzenie. Udało się znaleźć. Sprawdzamy, czy możemy sterować bramą naszą. Jeżeli udało się wysterować urządzenie, to potwierdzamy tak. Nadajemy nazwę. Przypisujemy do odpowiedniego pomieszczenia. W tym przypadku możemy pominąć. W tym momencie napęd połączył się już z aplikacją i możemy swobodnie nim sterować.